Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka, drodzy. Dzisiaj jest niedziela. Wczoraj robiłem leczenie kwasem mrówkowym. No a dzisiaj rano przyszedłem zobaczyć o piątej rano i w, prawie w każdej denicy pełno mrówek, więc wyciągają to, co, co się osypuje. Dlatego zastosowałem wapno, takie budowlane wapno, no, najprościejsze. Trzeba gęsto wokół uli ładnie je tutaj, zobaczcie, obsypać. To zniechęca bardzo mrówki. Ja wiem, że to jest taka dodatkowa praca, ale no jakiś, jakiś sposób musi być. Tak, nawet o, takie mam gumiaczki ładne z wapna. I teraz tak, dół jest już posypany, a górę na powałce stosuję teraz cynamon mielony, kupiony na Allegro i to taki najtańszy, naprawdę najtańszy, co ma złe opinie do spożycia, ale jedna opinia mnie bardzo przekonała, że stosuje człowiek ten, który to napisał, na mrówki i bardzo, bardzo skuteczny. Czyli chodzi o to, żeby nie był <laughs> dobry do spożycia, zapewne z tego powodu ma dużo chemii i jest dobry do, na mróweczki. No to dobrze, pokażę, jak to robię. Normalnie szczyptę w palce i jadę tu wokoło. Sekundkę, bo muszę teraz patrzeć troszkę. Tak. No i już jest gotowe. Resztkę zostawiam. I przy okazji sprawdzę. Tu jest, tu jest daszek taki zakładany pełny i on, żeby nie dolegał do tego, yy, tego tutaj występku, to dodaję tak, żeby on na boku ma, na bokach ma znowu yy, luźno, więc tutaj powietrze przechodzi. No chociaż tu są rączki i go ograniczają. Dobra, zobaczmy. Widzimy, tu był troszkę taka nadbudowa. Ja ją od razu teraz, bo one tu mają, nie chodzą tak, zbiorę.
Drodzy, tutaj patrzę specjalnie, one już są nasiąknięte. Wiecie co? Jeszcze blisko nosa, blisko nosa, tak. O, przepraszam, troszkę ręką zasłaniam. Jeszcze czuć, ale do, do wieczora nie wytrzymają. To było po trzydzieści mililitrów, więc y, może nie, niekoniecznie tyle było, bo to było robione w takich podkarmiaczkach namaczane, ale to przed samym podaniem, więc nie namokły tak jak trzeba, zostawało troszkę, więc liczę, że około dwudziestu. A teraz już pójdzie tak, nie będę je namaczał, bo one już są, ładna struktura się zrobiła, napęczniało, więc będzie przyjmowała e, kwas. To jest e, dobre, bo będę mógł tu bezpośrednio ze strzykawki pomalutku. Będę musiał e, wcześniej pójść, bo jednak ze strzykawki no to jest, nie idzie tak szybko. Chyba że jeszcze przemyślę tą sprawę, bo mam na tyle podkarmiaczek tych pomarańczowych, które tam widać u góry i po dwie wchodzi akurat. Mogę przyjść wcześniej, wyjąć, namoczyć i za godzinkę przyjść i poddać. No i to chyba by było najlepsze rozwiązanie. Ja wiem, że to jest troszkę pracochłonne w innych latach, normalnie strzykaweczką, ale tak, miałem na tyle, więc mogłem sobie pozwolić na pomaluteńku robienie, a tu już przy dwudziestu troszkę schodzi. No to serdecznie pozdrawiam wszystkich, a jeszcze, jeszcze tutaj nie patrzyłem, bo tak tylko wyrywkowo. Zobaczmy, jaki jest tutaj stan. Jedna mrówka została. No troszkę może i widać. trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze. Drodzy, ale ja jeszcze nie wspomniałem o tym, że wszystkie ule były opryskane jaskółczym zielem. Raz na wiosnę w maju i niedawno, tylko nie miałem czasu, bo tak się śpieszyłem też z powodu pogody, się zmienna pogoda była i no ale jak stwierdziłem wtedy akurat był telefon rozładowany, nie było sensu nagrywać. Czyli kwas, yy, przepraszam, czyli jaskółcze ziele też skutkuje, ogranicza, ale zobaczmy, bo to jeden dzień jeszcze o niczym nie świadczy. Z tego wynika, że dwadzieścia mililitrów jest mało. trzydzieści pełne, trzydzieści pięć, będę stopniowo na pełne dwa korpusy czterdzieści, do czterdziestu mililitrów. Zobaczycie, jeszcze tutaj zerknijmy, zerknijmy. No co się z pszczołami robi? Nic się z pszczołami nie robi. Widzicie?
Owszem, nie idą tutaj na podkładki. I to jest górny korpus, gdzie jest podkarmianie. Dzisiaj dostaniemy podkarmianie wcześniej, przed leczeniem. No, żeby miały. To jest okres pobudzający matki, a nie chciałbym, żeby kwas mrówkowy je też ograniczył. Tyle z pasieki. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich serdecznie.